Siema moi drodzy, zróbmy sobie zadanko na Lichessie i teraz tak, przeciwnik ma gońca i króla i pioneczka, a ja mam dwa pioneczki i ja wygrywam, bo tak jest w zadaniu. No i teraz tak, jeżeli ja gdzieśkolwiek podejdę, on mi wybije, wybije, nie wierzę, że to jest wygrane bicie. Jeżeli ja podchodzę, on bije, ja biję. To wydaje mi się, że zablokuje mi tym gońcem i nic mu nie zrobię, tak? No, może przepchnięcie. Może przepchnięcie, bo wtedy, jeżeli ja przepchnę, to jestem troszkę szybszy i te dwa piony mogą wygrywać. A na przepchnięcie tu on bije, to bez sensu. Na podejście bije. Mi się wydaje, że przepycham. Przepycham piona. Przepycham piona i teraz lecę tym pionem, tak? Bo jak pójdę tu, to on mi wiedzie od tyłu. Chyba że pójdę tak. O, może pójdę królem, bo jeżeli pójdę pionem, to on mi tutaj zagra i nie będę mógł dalej puszować moich pioneczków, a ten pion bardzo ładnie będzie ograniczał, więc muszę iść królem do przodu, ponieważ teraz na szacha bije pioneczka. A jeżeli nie zaszachuję, tylko zagra, nie wiem, cokolwiek innego, wróci się, no to już te piony lecą do pola przemiany. Fajnie, fajnie, że się udało jakieś rozwiązać. Jak się podobało, proszę o łapeczkę, subika. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Pa, pa.